To miejsce trafia do naszej topki najlepszych bistr na Śląsku. Mowa o Laba w Chorzowie, na Metalowcu w Loftach Kościuszko na terenie dawnej huty. W tygodniu otwarci są do osiemnastej, a w weekendy do siedemnastej. Przez cały dzień zjecie tutaj śniadania. U nas padły dwa, o szesnastej. A co? Grzanka z kozim serem i truflą przekładana jajecznicą oraz puszysty i kremowy twaróg z wiejskim serem, jajkiem w koszulce i wędzonym łososiem. W Labie znajdziecie też bajgle, pozycje street foodowe i polskie klasyki. Codziennie czeka na Was też dwudaniowy lunch z kompotem za trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt. Skusiliśmy się też na pyszny bajgiel z szarpaną wieprzowiną. Zobaczcie, jaki ogromny. Robioną na miejscu grecką pitę z kurczakiem, fetą i cacykami oraz spróbowaliśmy też klasycznego schabowego z młodymi ziemniakami. Na koniec coś na słodko, chałka z owocami. Miejsce, które musicie odwiedzić. Klimatyczne, gościnne, ale też obłędnie smaczne.